Siema, siema, witam wszystkich. Witajcie. Dobra. Dobra, robi się ta woda ładnie i ile można maksymalnie do jednej butelki wlać, ciekawe. Dużo osób ma grać, w ogóle ludzie mnie pytali z innych gier też, czy będę grać i czy gramy. Także czy będę robić jakąś ekipę, więc jak co, to jest wiele osób chętnych do grania. No ja będę grać na pewno testowo, więc zobaczymy. No na razie zapowiada się ciekawie. Idę zaraz do tego rozwalonego Walkera zobaczyć co i jak. Nie no, spokojnie, przecież się nie poddaję. Spokojnie, no obiecałem, że załatwię, to załatwiłem, tak? Trochę musiałem się postarać, ale załatwiłem. I to jeszcze w sumie dosyć szybko załatwiłem. Gadali, w ogóle gadali, bo gadałem, bo w ogóle tutaj, że tak powiem, ruszyłem wtyki małe i gadałem. To gra ma być rozwijana cały czas, ma być rozbudowywana i mają o nią zadbać, a dodatkowo mapa jest zajebiście wielka, bo zaraz wam pokażę mapę, bo ja tu na razie chodzę tylko w jednym miejscu, bo na razie se tu gotuję i tak dalej, ale zaraz wam pokażę co i jak, bo tylko wodę chcę zrobić na podróż, bo zaraz będziemy wyruszać w podróż. Co się dzieje? O fuck, ty. Ty dziadu. Z pleców? Z pleców mnie chciał zajść. To teraz tak, to już wam pokazuję, bo patrzcie, to jest, zobaczcie se mapa, jaka jest wielka. To jest cała mapa i zobaczcie, ile tych oaz tu jest. Od groma. Od groma. Oaz jest od groma, a ja jestem w tej pierwszej. I ta pierwsza, zaraz zobaczycie, jakie to jest wielkie. Tylko tak jak mówię, wody sobie zrobię. Dobra, 20 wody w jedną butelkę wchodzi z tego, co widzę. Za mało miejsca. To czekajcie. To jak to jest? W jedną butelkę tyle? Za mało miejsca już mam w ekwipunku. Aha. No to więcej nie zmieszczę, no to widzicie, dobra. Drzewo, kaktus. Dobra, napiłem się wody. No i dobra, idę wam pokazać dalej mapę.
Znaczy wiecie co, no ciężko powiedzieć, co będzie dalej i jak to będzie dalej wyglądało. Dobra, co muszę zbudować świetlika? Czekajcie, odblokuj świetlika. Co to ten świetlik jest? Świetlik, ściany. Świetlik. Świetlik, napędzana pedałami machina, którą budują nomadzi, rozpocząć swoją przygodę. Czyli mój pierwszy fragment, ok. Zbuduj świetlika na B. Buduję machiny. Świetlik. Włókno, 40 włókna, aż dobra, trzeba zbierać włókno. Znaczy powiem tak, no z tego co gadałem z devami, to gra ma być rozwijana cały czas, mają na bieżąco aktualizować, to jest dopiero początek tej gry i mają dosyć spore plany. Mają dosyć spore plany i powiem szczerze, że jak na razie to jestem pozytywnie zaskoczony, bo z tego co tam zapowiadali, to co chwila mają być nowe kontenty, nowe rzeczy i gra ma mieć, no ma być rozwijana cały czas, o tak to powiedzmy. Gra ma być cały czas rozwijana. Dobra, mamy świetlika. Dobra, i to jest świetlik. Aha, to go trzeba jeszcze zbudować. Oż kuźwa, patrzcie to. Wszystko tu trzeba wybudować. Nie mam drzewa, nie mam kamienia. Kurde, wielki ten pojazd będzie. No dobra, zaraz zobaczycie pierwszy pojazd. W takim wypadku, tylko muszę nazbierać materiałów trochę. Jak się studio nazywa? Kurde, nie wiem, ale jakieś polskie. <laughs> No zaraz zobaczę, właśnie crafting jest rozbudowany. W ogóle tu są jakieś skrzydła, jakieś takie rzeczy, to one pewnie szybkości będą dodawać. Ale mówię, no mają rozbudowywać to całkowicie bardzo mocno, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Głównym składnikiem takim materiałem jest woda. Ale w sumie na pustyni to nie ma co się dziwić. Zresztą jak sama nazwa wskazuje oaza, no to... Dobra, idziemy craftować dalej. Kurde, brakuje tego drzewa, idę pozbierać. Kurde. Dzięki, kotuś. Kotuś wam sprawdził co i jak.
No chciałbym, wiesz co, będę, znaczy na razie nie odpisywałem ci po prostu, Piotr, bo nie wiedziałem w ogóle, że będę tą grę miał, wiesz, ale załatwiłem, bo wiele osób pisało, żeby pograć, wiele osób chciało oglądać, to mówię, a jak tyle ludzi pisze, to mówię, załatwiam. O, ty dziadu, ucieka. Kurde, szybki ten skurczybyk. Coś jak lemur. A, można go zebrać, patrzcie. O, skórę żeśmy z niego zebrali. Lemura. Dobra, idziemy tego świetlika. Wiesz co, no nie wiem jak będzie, no na razie jest dobrze, na razie jest zajebisty ping, ale tylko dlatego, że wiesz, że no prawie nikt tej gry jeszcze nie ma, więc o tyle jest dobre, że wiesz, no nie wiem, jutro zobaczymy, co się będzie działo. Tak, no wiem, że teraz gra mało osób, więc wiesz, zdaję sobie z tego sprawę, że jak wbije ileś tam osób, no zobaczymy, zobaczymy, no. Oby nie było tak jak z Atlasem, to masz rację. Dobra, idę dobudowywać to dalej. Może tak być, że siądą, no wiecie co, no różnie to w tych grach bywa. Sami wiecie, nauczeni, że kiedyś się zdarzyło mi streamować black screena przez 2 godziny, <laughs> bo gra nie umiała się ogarnąć. No nie wiem, zobaczymy, no mam nadzieję, że są przygotowani. Kurde, ile tu tego trzeba zbudować, ty, no porąbało. Kamieni brakuje, dobra, idę po te kamienie tutaj. Dobra, zaraz będzie gotowy pierwszy. Nie, nie, no wydaje mi się, że jak stawiają na to, żeby tą grę rozbudowywać, to chyba w serwery też mu powinni przyinwestować, zobaczymy. Dobra, jest. Nie jeszcze. Kurde, jeszcze trzeba nogi dobudować. Kuźwa, jak to się buduje dużo. Jest, mamy pierwszego. Dobra, mamy ładownię. Wow, ale zajebiste.
Thou art I built the walkers, because there can be no rest. Keep only what you need. Abandon everything that cannot be carried.
Ma hapeki. Patrzcie, jak musimy tym chodzić. My to napędzamy. No dobra, zapakuj ognisko na machinę. Okej, gdzie to nasze ognisko jest? Gdzieś tam. Ale bajer.
Tylko jak ja mam je teraz zebrać? Aha, na B. Tryb demontażu. Kuźwa, ty dziadu. Dobra, czekajcie, teraz trzeba tutaj ten zbudować. Spakuj struktury. Otwórz ładownię. Spakuj struktury, pakowanie. Teraz by trzeba było tu ognisko spakować. Chomika złap, ta, jasne. Dobra, czekajcie chwilę, bo teraz tak, mamy na postaci znowu. To tak, zdrowia sobie dodamy 2, obrażenia 1, mobilność 2. Dobra, i teraz tak, spakować struktury to możemy to ognisko, tylko pierw trzeba wytworzyć to, dobra, czekajcie, ognicho. Nie, dobra, czekajcie, tak, ognisko. Części machiny, patrzcie, podstawowe nogi. Ognicho. Włókna nam brakuje, dobra. Szykuje się hit czy kit? Wiesz co, na razie jest fajnie, ale nie chcę za prędko oceniać, bo na razie jest bardzo fajnie. Fajnie ta maszyna chodzi i tak dalej. Wydaje się dosyć ciekawie. Ja się martwiłem o te walkery, że będą strasznie dupiate, ale ładnie chodzi ten walker. Naprawdę dosyć ładnie chodzi. Powiem szczerze, aż sam jestem pod wrażeniem, że tak chodzi ten walker, bo myślałem, że będzie dupiato chodził. Dobra, ciekawe. Plus minus się oddala niby. No dobra, na minus się oddala, macie rację. Fajnie. Chciałem sobie właśnie oddalić, bo chciałem zobaczyć, jak ta machina wygląda z daleka. I jak to chodzenie wygląda z daleka. Dobra, czekajcie, trzeba tu pozbierać trochę rzeczy. Pracuję niestety, ale mamy trochę inne zmiany na zasadzie takiej, że trochę mniej. Dobra, i teraz tak. Muszę tu wpakować ognisko. No to trzeba to ognisko pierw stworzyć. Dobra, mamy ognisko i teraz jak ja mam je spakować na Walkera? Opcjonalnie zapakuj ognisko na machinę. Umieść ognisko na machinie. Czekaj, spakuj struktury, ok. I teraz to, teraz dam B może. B i teraz tworzę. Zmień punkt dopasowywania. R, włącz, zmień kąt. Umieść. Obróć. Obróć. No dobra, ale co ja mogę to ognisko tu z przodu?
Czy on je na piasku umieścił? Kuźwa, skurczybyk, te ognisko na piasku. Jak spakować te ognisko do cholery? Spakuj, pokaż ekwipunek, nie. Kurde, nie wiem, jak to ognisko zapakować. Jak ja mam je zapakować? Spakuj struktury. Otwórz ładownię, spakuj struktury, czekajcie. F użyj. Otwórz ładownię. Aha, dobra, tak się pakuje. I da się to teraz... Aha, dobra, tak się pakuje ognisko. Pakowanie. 9 kg. Ok, już wiem, jak się to robi. Czyli pierw trzeba wybrać, co chcesz zrobić, a potem trzeba to zapakować. Dobra. Skurczybyk zblokował mój atak. Dobra, śpisz. Dobra, zapakowałem i teraz muszę je rozłożyć tylko. Dobra, zebrane. Dobra, teraz je trzeba wytworzyć. Czekajcie, nie, teraz trzeba umieścić. Otwórz ładownię. Dobra, tu wodę można sobie, pojemnik można w ogóle to można wszystko ulepszyć, żeby to zrobić. Ulepszenia. Patrzcie, ładownia. Wszystko tu idzie w nim ulepszać. Wow. Dobra, zajebiście. I teraz tak. Użyj, otwórz ładownię, użyj. Ok, a jak umieścić teraz to ognisko? Nie, to czekajcie. I teraz mogę je umieścić, zajebiście. Nie no, zajebiste to jest, powiem wam szczerze. Ja nawet nie wiedziałem, że tego Walkera idzie aż tak ulepszać. Dobra, mamy ognisko.
I have received visions too.
Pięknie.
I have seen nations settle on the floor of the earth.
Fajny ten Walker, patrzcie, jak on chodzi.
And when I looked up, the moon gone.
Hej, musimy pedałować, żeby on jeździł, patrzcie. Waga 480 możemy mieć. Stwórz trzymany ładunek wewnątrz Walkera. Stwórz magazyn wody i wrzuć wodę. Dobra, to czekajcie, teraz tak. Ulepszenia. Ładownia. Dobra, robi się ładownia, buduję ładownię. Ta, nowy filmik, zostawcie łapki, będziemy wdzięczni bardzo.
Dzięki Mieciu, dzięki Mieciu. Fajnie, że można na was liczyć. Bardzo dziękuję. Zbiornik na wodę. Włókna są znowu potrzebne. Dobra, idziemy zbierać włókna. Ale ten Walker jest zajebiście rozbudowany, powiem wam. Ja myślałem, że to będzie takie, wiecie, że to budujesz prymitywną machinę i tyle, a to jest tak rozbudowane, że tu idzie tyle rzeczy poulepszać, że takiego kozak Walkera zbudować to będzie naprawdę hardcore, ale ładnie to wygląda. No nie wiem, Miśkowa akurat dobrze się czuje, też się cieszę, że się <laughs> dobrze czuje, bo pewnie na mnie by się to bardziej odbiło, jakby się źle czuła. <laughs> Trzeba miąższ z kaktusa pozbierać, drzewo, żeby wodę zrobić. No nie widziałem jeszcze następnej, bo dopiero zacząłem gierkę, tak? <laughs> Więc trudno, żebym widział, jak jeszcze, wiesz, nie widziałem nic więcej oprócz tego. Gdzie ten... O, jest tutaj, dobra. Nie no, na pewno da się mieć większego, wiecie. <laughs> Zawsze, jak to mówią, lepiej mieć większego. Dobra, i teraz tak, na wodę, zbiornik. Zbiornik na wodę, jeszcze włókno. Kuźwa, dużo tego. Nie jest łatwo to ulepszyć, powiem wam. Myślałem, że będzie łatwiej to wszystko tu zadbać o to wszystko. O, kuźwa, no nie żartuj, to przerąbane. O Boże. To współczucia ci powiem. Nie no, teraz też nie wychodźcie z domu, jak nie musicie i tak dalej. Dbajcie o siebie, ludzie, bo kuźwa, wiecie, no jest lipa, jakby nie było. Jest lipa jak cholera i żebyście tam nie załapali żadnego dziadostwa, bo ktoś na te streamy musi przychodzić. Pamiętajcie o tym, że ja dla was zawsze streamuję i żebyście głupot nie robili. Skurczybyki szybkie są. Giń. Dobra, skóra. Ładnie, kolejny poziom. Bardzo dziękujemy, Aniołu, bardzo dziękujemy. Witam was wszystkich w ogóle bardzo, bardzo serdecznie. Fajnie, że jesteście, fajnie, że oglądacie. No i lecimy przedpremierowo, oglądamy tą gierkę. Zobaczymy, no może być ciekawa. Znaczy według mnie jak na razie jest zajebista. A miałem mieszane uczucia, szczerze. Szczerze powiem wam, nie wiedziałem, że tak ładnie ją dopracują. Bo bałem się, że te walkery będą jakieś takie śmieszne, że one nie będą za dobrze chodzić. Bałem się, że będzie zlagowane jak cholera i tak dalej.
Kurde, hopie, wiesz jaka wielka jest ta mapa? Zobacz, jaka mapa jest wielka. A to jest dopiero początek, bo jutro dopiero premiera gry, a ma być ta mapa jeszcze większa, bo cały czas mają nad nią pracować. W ogóle mają wszystko dopracowywać tutaj, więc cały czas ma być rozwijane, więc no gadałem tutaj, także wiem, że gra ma być cały czas rozwijana, cały czas mają tutaj to rozbudowywać i wprowadzać nowe rzeczy i tak dalej. Podobno ma być to dosyć fajny hit. Zobaczymy, czy to będzie hit. Jak na razie jest ciekawa. Jak na razie jest bardzo ciekawa i powiem wam tak, jak byłem przeciwnikiem tych walkerów tutaj w tej grze, to powiem wam, że są zajebiście dopracowane. Naprawdę jestem pod wrażeniem. Kurde, obronił się tą śmieszną maczugą, ale dobra, już go nie ma. Naprawdę są dopracowane, no powiem wam, jestem naprawdę mega zdziwiony. Dobra, teraz muszę to ulepszyć. Dobra, zbiornik na wodę. Zbiornik na wodę, pięknie ulepszone. Ulepsza się. No i dobra, mamy wodę, mamy ładunek i teraz wodę musimy tu w nim umieścić. No i dużo da się tej wody umieścić, dużo więcej niż tutaj. Dobra, woda się robi. Nawet się ta woda w miarę robi. Fajnie to tutaj idzie. Dobra, to niech się robi. A my już tu wodę możemy wrzucić. Dobra, 36 wody, zajebiście.
When you face an adversary you cannot beat, remember the grappling hook bolted to your arm and take flight. It is a nomad's greatest weapon.
Dobra, fajnie. I co teraz? Tak, odblokuj naprawiony hak z liną w drzewie ekwipunku. Okej. Hak z liną. Gdzie to jest? Bo ten ekwipunek to tu jest rozbudowany. Ło Boże. Hak z liną. Zajebiście. Patrzcie, jakie to jest rozbudowane to drzewko. Ja myślałem, że to jest takie podstawowe, tylko patrzcie, jak to jest rozbudowane jak cholera. I stwórz hak z liną, okej. Gdzie to będzie? Hak z liną, narzędzia, o jest. Drewno, 22 drewna aż potrzeba.
Dobra, zaraz to zrobimy. No, gra jest bardzo rozbudowana. Dobra, mamy hak z liną. Czy na pewno chcesz permanentnie pozbyć się? Nie, no nie chcę się tego pozbywać. Stwórz. No to stworzyłem. Używaj naprawy, aha. Mamy, używamy go.
There is a cactus overflowing with energy. It grows higher than the tallest.
Cała reszta cię odrzuca, drzewko jest chaotyczne, udaje rozbudowane, no jest wielkie jak na razie i te walkery też są mega. Dobra, mamy ten hak z liną. I co teraz? Przymocuj hak z liną. A, patrzcie, da się go przymocować do czegoś. Zwiń na E. Na E się przyciąga, dobra. A rozwinąć na Q, to czekajcie. Jest hak z liną. Na E się przyciąga, tak? Dobra, zajebiście. Ole bajer! Fajny ten hak z liną, podoba mi się. Dobra, i na Q się go rozwija. Oj, kurde, za szybko, ty. Jeszcze zginę przez to. Dobra, to czekajcie, teraz trzeba się wspinać, czyli tak. Pierw się bandażujemy. Kuternoga, no biega śmiesznie trochę, może jest ranny albo coś. Dobra, idziemy się tam wspiąć, zaraz zobaczymy, jak się tu spina. Pojedziemy się tam wspiąć, a co się będę pierniczyć. Ale jajca, ale to fajnie chodzi, ty. Kurde, zajebiste. Ale drzewa, trzeba to wykorzystać, jak tyle leży drzewa.